Oberschlesien ist mein liebes Heimat.
Witam Was, roztomili. Dzisiaj chcę porównać te dwa auta. Volkswagena New Beetle'a z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i Volkswagena Käfra, w Polsce mianowanego Garbusem, na Śląsku Chrobokiem, a w Anglii i na całym świecie Beetlem z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. No to zaczynamy. Kejbyście chcieli akuratnie dowiedzieć się coś o tym modelu, no to ja już nagrał dwa filmy. Jeden genau o tym modelu, kuknijcie się, a jeden o historii yy, Volkswagena, bo to był pierwszy Volkswagen, a to jest jego następca. Zobaczcie się te filmy, bo to są richtig ciekawe materiały. Zapraszam. A teraz pięć podobieństw i pięć różnic. No i przód co? Monopodobieństwa. No to słuchajcie pozornie. Pierwsze podobieństwo, o którym chcę powiedzieć, to klumpa charakterystyczna, jajcowato. Tutaj zobaczcie się te e, szusblechy, to są po śląsku szusblechy. Tu ze drugiej zajty i przy New Beetlu tak samo, chociaż mono troszkę mniej wyróżnione, o, i tu ze zadku też. Ja, genau. I zobaczmy, jak je ze zadku przy Käfrze. Też te szusblechy. To jest podobieństwo klumpa i szusblechy. Kolejne podobieństwo to plac na cztery persony. Zobaczcie, jak to tu wygląda. Zadnio kanapa. E, we prawdzie tu mamy troszkę placu, ale są cztery pasy. No, trzy bajtle by się zmieściły, ale auto jest zarejestrowane na cztery persony. Tutaj we Käfrze mamy podobnie, bo niby na cztery persony, chociaż w dowodzie rejestracyjnym mamy plac na pięć personów. Szrajbnijcie, eli to jest jakiś feler, albo richtig tak je, bo trójka bajtlów do zadku richtig tu wlezie. Widzicie, tu nie mamy pasów, tu nie ma tak to oznaczone, a trójka dorosłych personów, no też, bo jechało tu, ale tak po prawdzie była tu fest ciźba. No to można uznać, że plac je na cztery persony. Kolejne trzecie podobieństwo to podobne Blindy ôkrōngłe. To richtig je podobne. A ze zadku? No to już niy ma tak samo. No ze zadku widzicie, tak richtig ôkrōngłe we New Beetlu. No i takie jajeczka we kyfrze. Ale we nieskorniejszych modelach we kyfrze były stopy elefanta i to już było bardziej podobne do tego New Beetla. Bardziej okrągłe, ino że we kyfrze było to wystające. Kolejne podobieństwo to logo Volkswagena. We niektórych markach znacznie się zmieniło, we Volkswagenie prawie się nie zmieniło, godam o tym więcej we filmie o historii Volkswagena. I ostatnie podobieństwo, dwoje drzwierzów. No, można powiedzieć, że New Beetle ma jeszcze trzecie drzwierze, ale chodzi o boczne drzwierza, no to mamy dwoje drzwierzów. Na boku szyba nie otwierano, nie uchylano. I teraz pokażę wam tu we kyfrze też. Ja. Tu, a tu mamy nieodchylaną szyba ze drugiej zajty, to będzie lepiej, bo tu mamy przestrzeń. Genau o to się rozchodzi. Teraz przechodzimy do różnic. Pierwsza różnica to motor. Tak trzymam, bo mi to <laughs> spaduje. Tu mamy jeden dziewięć T D I. To jest diesel, niezniszczalny volkswagenowski diesel, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych, czterocylindrowy, dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, chłodzony cieczą. Były też insze motory oczywiście, benzynowe, o inkszej mocy, ale ja godam genau jaki je w tym moim modelu. Tutaj we kyfrze mamy motor tysiąc dwieście, akuratnie tysiąc sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry sześcienne, ale je to bokser, benzyna, ale niezwykło. Bokser, motor przeciwsobny, też czterocylindrowy, ale co dodatkowo jeszcze chłodzony luftym. Takich aut się nie robi. To jest coś niebywałego. Bokser chłodzony luftym. trzydzieści cztery koni mechaniczne, ale zrywo się równie dobrze co tamten dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. E, jeszcze dodam, że oczywiście tamto je e, turbodiesel e, T D I. E, dobre, no to odpolimy.
Kolejna różnica to Packenhalter. We New Beetle znajduje się ze zadku, tak jak we wszystkich, prawie wszystkich nowych autach, a we Käfrze zaraz wam pokażę. Tak otwieramy, możemy też drejny na knefel. No i zobaczcie, nieduży dwieście dziewięć, cima nie widać aż tak, ale dwieście dziewięć litrów i tu możemy też rozłożyć yy, zadnią kanapa, odrywo się, widać, tak w hatchbackach to mamy, we sedanach z tamtego czasu nie każdy miał okulara i sedana i tam się nie rozkładało. No to mamy ten dwieście dziewięć, a po rozłożeniu siedemset sześćdziesiąt dziewięć litrów. We Chroboku Packenhalter mamy ze przodku. Pokazywał, że kto genau we filmie o tym aucie i zapraszam was jeszcze raz do niego. Wtedy to nie było jakieś dziwaczne rozwiązanie. No to <laughs> koniec gotki, pokażę wam. Otwiera się dryjny, tam jest taki dings, taki wichajster. I dźwigamy i też się fajnie trzyma, nie trzeba żadnych podstawek. Powiem wam, nie wiem wiele tu mamy litrów, mamy tu koło zapasowe, zbiornik spryskiwaczy, płynu bremzowego, zbiornik paliwa. No to też można powiedzieć, to jest różnica, ale już jak tego nie wymienił, bo mamy pięć różnic, pięć podobieństw. No i nie wiem wiele tu mamy litrów, ale jeden kofer, dwa małe kofry, jeden srogi się tu e, zmieści. Ludkowie, zapraszam was jeszcze do środka, bo tu jest drugi Packenhalter, taki pomocniczy. Więc mamy dwa Packenhaltry. No we Szkodzie sto pięć, sto dwadzieścia i pewnie we wcześniejszych też tak było. Zobaczcie, tu mamy drugi Packenhalter. Ja. No i możemy też rozłożyć te siedzenia. Mamy wtedy dosyć dużo przestrzeń. Zobaczcie.
Ino, że do tego pakenhaltra możemy ino od środka się dostać. Nie ma od zewnątrz wejścia. We New Beetlu mamy napęd na przód, a we Käfrze na tył. Kolejna różnica to masa. Nie godałbych tu nic, jakby różnica była niewielko i jakby jeden od drugiego był znacznie większy, ale one są porównywalnie, no New Beetle je wyższy, je szerszy, ale troszkę, a na długość mniej więcej taki są. A masa tego modela tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć kilogramów. No wiadomo, to je diesel, benzynioki ważyły mniej, ale je to różnica w porównaniu ze Käfrem. Bo ten Chrobok z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku ważył, pozór, siedemset sześćdziesiąt kilogramów. I jak pchom to albo to auto, a żech miał już okazję, no to richtig czuć różnica. I ostatnia różnica, mono troszkę na wyrost, ale wam pokażę. Piąta różnica to schowek. Zobaczcie. O, kuknijcie się, tu ze dołu się otwie-, otwiera i no, płytki mamy go. Mamy zamykany na kluczyk, ale tego nie używam. A we chroboku mamy tutaj bardziej tak na wierchu, taki stylowy. Tak się otwiera na knefel. Zobaczcie. No i mono i troszkę większy niż w New Beetlu. I e, posłuchajcie tego klanka. Fajny, klasyczny klank. Mógłbym jeszcze mocka i mocka, fest a fest gadać o tych autach, ale film by był znowu długi. Jak was to interesuje, to zobaczcie się film jeden i drugi o tym modelu, a jak chcecie, żebym nakręcił o tym New Beetlu, to szrajbnijcie. Jeszcze ino dodam, że New Beetla produkowano od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące dziesiątego roku, a Käfra, Beetla, Garbusa, Chroboka od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego do dwa tysiące trzeciego. Więc można mieć starszego New Beetla od Käfra, bo można mieć Käfra z dwa tysiące trzeciego, <laughs> to już tam we Meksyku zakończyli produkcję, a New Beetla ze dziewięćdziesiątego ósmego. Ten, e, model genau jest ze Meksyku, no a ten z Niemiec. Roztomili, dziękuję wam za dzisiaj. Jak chcecie zobaczyć więcej filmów, to, e, abonirujcie mnie, e, wciśnijcie taki knefel czerwony, subskrybuj ze, z dzwoneczkiem, bo co piątek nowy tajlik. Filujcie mnie na Instagramie, na Facebooku, tam nowe bildy i widzimy się w następnych odcinkach, tajlikach. No to do zaś. Pyrsk.